Symulacja pomogła nam w tym, żeby dowiedzieć się, jak dokładnie zachowuje się badane przez nas łożysko, w przeciwieństwie do tych wyników, które byśmy uzyskali, stosując metody takie tradycyjne do tej pory wykorzystywane, które nam tylko podają przybliżony obraz rzeczywistości. Firma działa na rynku już od 25 lat i można powiedzieć, że przez ten czas wyrobiliśmy sobie pozycję lidera w Polsce, jeśli chodzi o projektowanie i dostarczanie wysokiej jakości łożysk hydrodynamicznych, czyli takich łożysk, gdzie ta część ruchoma maszyny jest oddzielana od tej nieruchomej części, którą jest łożysko, bardzo cienką warstwą oleju, nawet grubości ludzkiego włosa albo mniejszej. Problem związany z wieloma dzisiaj stosowanymi łożyskami polega na tym, że do ich projektowania często wykorzystywane były metody obliczeniowe i wytyczne opracowywane jeszcze nawet w latach 80. ubiegłego wieku. Te łożyska, które my oferujemy, wyróżniają się między innymi tym, że do ich projektowania wykorzystujemy analizy przepływowe, które łączymy z symulacjami strukturalnymi po to, żeby dowiedzieć się, jak dokładnie odkształca się segment takiego łożyska omywany przez gorący olej pod wpływem działania temperatury, pod wpływem działania nacisków. To jest istotne zwłaszcza w takich łożyskach, które rozwijamy z polimerową warstwą ślizgową, które zachowują się pod tym względem znacznie inaczej niż te produkowane z tradycyjnych materiałów. I te różnice bardzo fajnie pokazuje nam program ANSYS i on tak naprawdę i jego narzędzia umożliwiają nam na odpowiednią optymalizację tych i dobór parametrów takiego łożyska. Dzięki tym metodom możemy obecnie prowadzić pracę nad energooszczędnymi łożyskami ślizgowymi, takimi, gdzie minimalizujemy te straty tarcia nawet o kilkadziesiąt procent. W praktyce dla jednej dużej maszyny pracującej ciągle, takiej jak na przykład duży silnik elektryczny, no to może się to przekładać na oszczędności w skali roku nawet rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. Drugi taki temat, który rozwijamy, wiąże się z tymi łożyskami z warstwą ślizgową polimerową. One szczególnie dobrze sprawdzają się w turbinach ORC. To są takie niewielkie turbiny zasilane ciepłem odpadowym. Wymaga to zastosowania już takiego bardzo specjalistycznego łożyska, no, którego projektowanie umożliwiają nam m.in. narzędzia programu ANSYS.